Dopiero się obudziłeś, a już musisz sprawdzać coś w Biblii? Czy coś się stało? Powiedz mi.
Wczoraj, na spotkaniu z braćmi, wspomniałem, że dzięki służbie Panu wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Ale brat Zhang wątpił w moje słowa i twierdził, że nie wszystko rozumiem.
Naprawdę?
Moje słowa potwierdza Biblia, więc dlaczego on w nie wątpi?
Właśnie. Tak postępował święty Paweł. Właśnie tak mówi Biblia. Wszyscy wierzący w Pana biorą przykład ze świętego Pawła.
No właśnie.
Tu nie ma co kwestionować.
Zbieram materiały, żeby mu pokazać, że się myli. Muszę z nim dziś poważnie porozmawiać.
Hej, zaczekaj. Brat Zhang jest mądry i przenikliwy. Nauczał przez wiele lat. Jeśli uważa inaczej niż ty, to musi mieć jakieś powody. Myślisz, że powinniśmy omówić to z bratem Zhangiem?
Omówić? Nie ma potrzeby. Na poparcie naszych słów mamy Biblię. Nie martw się.
Ach tak, ale ty masz nastawienie. Wcale nie przypominasz kogoś, kto szuka prawdy. Według mnie to przez te lata pracy i nauczania nie zmieniłeś się na lepsze, za to zmienił ci się charakter. O nie, a co to takiego?
Bądź ostrożna.
O, skąd masz te rejestry transakcji?
Pokaż. Ech, to nie są rejestry. Przyjrzyj się dobrze. Ojej.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi.
Ech.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Proszę, to lista twoich zasług, tak?
No właśnie. Lista moich zasług. Każda linijka i wzmianka to dowód mojej pracy i służby na rzecz Pana.
Hmm. Znowu zaczynasz.
Kiedy zacząłem budować kościoły, przeszedłem tak wiele dróg, zdobyłem wiele...
Oczywiście. Przestań!
Jaka przystań? Tak, budowałem przystań dla owieczek. Wspinałem się na urwiska, by prowadzić owieczki do przystani kościoła. <laughs> Byłem aresztowany przez K P H.
Hej, hej, hej! Wystarczy. Tyle razy już słyszałam tę historię, że aż mam odciski na uszach, wiesz?
No to co? O? To dowód, że dostanę się do Królestwa Niebieskiego.
Aha.
Nie każdy ma coś takiego.
Hmm.
<laughs>
Tak, już idę.
Siostro Song, jesteście w domu.
O, przyszedł brat Zhang. Wejdź.
Brat Zhang, w samą porę miałem się do ciebie dziś wybrać.
A, bracie Li? Naprawdę? Hej, bracie Li, nie najlepiej wyglądasz.
Mhm. Tak?
Może źle spałeś?
Ależ skąd? Od samego rana przeglądał swoje notatki.
Przeglądał notatki?
Proszę, usiądźmy.
<laughs> Proszę, siadaj, bracie Zhang.
To co to za notatki?
Aha, no cóż, na wczorajszym spotkaniu miał brat inne zdanie o pracy i służbie na rzecz Pana, które zawiodą nas do Królestwa Niebieskiego. <laughs> Wróciłem do domu, sprawdziłem w Biblii, przemyślałem sprawę i nadal się z bratem nie zgadzam. Dobrze, że przyszedłeś. Musimy o tym porozmawiać.
No pewnie. Zawsze warto szukać prawdy i rozmawiać, gdy pojawi się problem.
Zgadza się.
Panu niech będą
O, <laughs>
Napij się
dzięki.
dziękuję.
wody.
Bracie Zhang, Paweł powiedział: dobrą walkę stoczyłem, bieg ukończyłem, wiarę zachowałem. Odtąd odłożona jest dla mnie korona sprawiedliwości. To jest cytat z drugiego listu do Tymoteusza. Dowodzi, że dzięki pracy na rzecz Pana ludzie mogą wstąpić do Królestwa Niebieskiego. A ty twierdzisz, że ten, kto służy i cierpi, może nie wejść do Królestwa Bożego. Biblia nie potwierdza tego, co mówisz. Chyba przyznacie mi rację, prawda?
Właśnie. Wszyscy, którzy wierzą w Pana, pochwalają i naśladują zachowanie Pawła. Duchowni i starsi też mówią, że możemy wstąpić do Królestwa Niebieskiego dzięki pracy i służbie. Bracie Zhang, dlaczego kwestionujesz ten pogląd?
Właśnie.
No cóż, e, pozwólcie, że o coś spytam. Jak wam się wydaje, kto jest Panem? Paweł czy Pan Jezus?
No oczywiście, że Pan Jezus.
Skoro twierdzicie, że to Pan Jezus jest Panem, czemu opieracie swoją wiarę w Pana na słowach Pawła, a nie na słowach Pana Jezusa?
Jasne.
Czy słowa Pawła reprezentują Pana Jezusa?
Obawiam się, że nie.
Słusznie. Więc jacy ludzie mogą wejść do Królestwa Niebieskiego? Pan Jezus powiedział: nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Pan powiedział, że tylko ci, którzy wypełniają wolę Bożą, wejdą do Królestwa Niebieskiego. Nie mówił, że praca i służba nas tam zawiodą. Słowa Pawła są sprzeczne ze słowami Pana Jezusa.
Co? Twierdzisz, że słowa Pawła są sprzeczne ze słowami Pana Jezusa?
Tak.
Nie rozumiem tego. Jeśli ludzie poświęcają się, cierpią i pracują dla Pana, nie wypełniają woli Bożej?
To prawda.
Twierdzisz, że praca i służba na rzecz Pana to wypełnianie woli Bożej, ale czy Pan Jezus tak powiedział? Czy Duch Święty wypowiedział te słowa?
Najwyraźniej nie.
Racja.
Nie mówili tak?
Paweł sądził, że praca na rzecz Pana zapewni ludziom Królestwo Niebieskie i nagrody, ale czy to miał na myśli Pan Jezus? Czy Paweł reprezentuje Pana Jezusa?
Więc twierdzisz, że opierając się na słowach Pawła w dążeniu do Królestwa Niebieskiego popełniamy błąd?
Jego słowa nie mogą być błędne.
Właśnie.
No cóż, posłuchajcie, co Pan Jezus mówił na ten temat. Pan powiedział: wielu powie mi tego dnia: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im oświadczę: nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość. Jeśli służba jest spełnianiem woli Boga i pozwala wejść do Jego królestwa, to czy prorocy i ci, którzy robią wspaniałe rzeczy dla Pana, nie pracują i nie służą? Dlaczego Pan stwierdził, że działają niegodziwie?
No cóż.
Właśnie.
Oni byli jak ci żydowscy faryzeusze. Faryzeusze nauczali i działali w całym kraju, lecz nie praktykowali Słowa Bożego, nie przestrzegali Jego przykazań. Nie mieli w sercach bojaźni Bożej.
Gdy ukazał się Pan Jezus, by dokonać swego dzieła, nie rozpoznali w nim Boga, który się ukazał. By chronić własną pozycję, stawiali mu opór i go potępiali. Czego to dowodzi? Że praca i służba na rzecz Pana wcale nie oznaczają wypełniania woli Boga.
Zgodnie z tym, co mówisz, nauczanie w imię Pana i wypełnianie woli Bożej to dwie zupełnie różne rzeczy.
To prawda.
Jeśli tak, to powinniśmy szukać prawdy i poznać wolę Bożą w tej sprawie.
Święta racja.
<clears throat> Bracie Zhang, wcale nie przeczę twoim słowom. Ale może mi wytłumaczysz, na czym polega wypełnianie woli Bożej? Chcesz powiedzieć, że pracując i służąc wcale jej nie wypełniamy?
Co oznacza wypełniać wolę Bożą? Pokutujcie, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebieskie. Będziesz miłował Pana swego Boga całym swym sercem, całą swą duszą i całym swym umysłem. To jest pierwsze i największe przykazanie, a drugie jest do niego podobne. Będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie. Rozumiem to tak.
Usiądź, proszę.
Wypełnianie woli Bożej to żal za grzechy, praktykowanie słowa Pana i uległość, spełnianie Jego posłannictwa, działanie z miłości do Boga, by odpłacić Mu za Jego miłość, urzeczywistnianie wartościowego życia. Jeśli ktoś pracuje tylko po to, by wstąpić do Królestwa Niebieskiego, czy szczerze kocha Pana? Czy to naprawdę wypełnianie woli Bożej? Taka praca i służba są nieczyste. To targowanie się z Bogiem.
Słusznie. Ktoś taki poświęca się dla Boga tylko po to, żeby wstąpić do Jego królestwa, to wymiana handlowa, a nie prawdziwe posłuszeństwo Panu.
Tak.
Mingdao, to co mówi brat Zhang, ma sens. Bracie Zhang, mów dalej, proszę.
Hmm, dobrze. Mnóstwo ludzi od lat naucza i działa w imię Pana, ale nie praktykuje Słowa Bożego, nie wychwala Go i nie niesie Jego świadectwa. Dla własnej pozycji, dochodu próbują dowieść, ile wycierpieli, by inni ich wielbili. Tworzą kliki i podziały w kościele, by ustanawiać własne królestwa. Czy taka praca i służba to praktykowanie Słowa Bożego? Czy to jest wypełnianie woli Bożej?
Rzeczywiście nie jest.
Właśnie. Wspomnijcie lata, kiedy wierzyliśmy w Pana. Czy poświęcaliśmy się i cierpieliśmy, by zyskać błogosławieństwa dla siebie samych, czy po to, by praktykować Słowo Pana i kochać Boga? Jeśli tak na to spojrzymy, dowiemy się, czy wypełniamy wolę Bożą, czy nie.
Tak. Służyliśmy Panu, by zyskać błogosławieństwa i wstąpić do Jego królestwa. Chyba nie można powiedzieć, że wypełniamy wolę Bożą.
Mhm.
Powiedz, co ty o tym sądzisz? Chętnie posłuchamy.
Tak.
Hej, mówię do ciebie, dlaczego ciągle pijesz tę wodę? Co się z tobą dzieje?
Czemu na mnie naciskasz? Nad takimi rzeczami trzeba się zastanowić.
Jasne, musisz to przemyśleć.
Ale, bracie Zhang, twoje słowa niosą oświecenie Ducha Świętego. Jest w nich nowe światło.
Tak.
Bogu niech będą dzięki.
Jeśli ludzie cierpią i służą Panu tylko po to, by wejść do Jego królestwa, a nie z posłuszeństwa i miłości do Boga, to wcale nie wypełniają woli Bożej.
Właśnie, słowa Pawła zwiodły nas na manowce. Bracie Zhang, gdyby nie rozmowa z tobą, nadal praktykowalibyśmy opierając się na słowach Pawła i ostatecznie nasza wiara poszłaby na marne.
Tak by się stało. Słowa Pawła sprawiły, że bardzo błądziliśmy w naszej wierze. Takie praktykowanie wiary nie jest wypełnianiem woli Bożej.
Hej, zaczekajcie.
Czyżby?
Jeśli słowa Pawła nie odpowiadają woli Pana, to dlaczego znalazły się w Biblii? Wszystko, co w niej zapisano, zostało natchnione przez Boga. To słowa Boże. Jak mógłbyś nam to wyjaśnić?
Tak, bracie Zhang, to wszystko jest bardzo pogmatwane. Co o tym sądzisz?
Ta. Można by uznać, że wszystko, co jest w Biblii, pochodzi z natchnienia Boga, że to słowa Boże, a w rzeczywistości tak nie jest.
Nie jest?
Jak to?
Biblia to opisy historyczne dzieła Bożego. Nie tylko same słowa Boże, ale też słowa ludzi i aniołów oraz rozmowy Boga z szatanem. Przecież to fakt, prawda?
Hmm, to prawda.
A więc uważacie, że słowa wypowiedziane przez ludzi i aniołów należy traktować jako słowa Boga?
To oznacza, że traktowanie całej Biblii jako Słowa Bożego oraz twierdzenie, że wszelkie Słowo Boże znajduje się w Biblii, to jednak błąd.
Tak.
To ma sens. Czemu nigdy wcześniej o tym nie pomyślałem? Biblia rzeczywiście zawiera słowa ludzi i słowa aniołów. Nie można mówić, że cała Biblia to Słowo Boże.
No właśnie.
Tak, racja. Widzicie, Pan Jezus był Bogiem wcielonym, więc Jego słowa są słowami Bożymi. Paweł nie był Bogiem wcielonym. Słowa Pawła nie mogą być słowami Bożymi. Jeśli były zgodne z prawdą, to tylko dzięki oświeceniu Ducha Świętego. Co nie znaczy, że to słowa Boże.
Tak, święta racja. Słowa człowieka pochodzą od człowieka i nawet jeśli spisano je w Biblii, nie są słowami Bożymi.
To prawda.
A my traktowaliśmy słowa człowieka jako Słowo Boże. Przekręcaliśmy fakty.
Mm.
Hmm.
Paweł powiedział, że całe Pismo Święte zostało natchnione przez Boga, ale przecież nie ma pewności, że miał rację.
Właśnie.
Bo Bóg nie mówił, wszystkie słowa w Biblii zostały natchnione przez Boga.
Tak.
Patrząc na to w ten sposób, naprawdę nie powinno się myśleć o słowach Pawła jako słowach Bożych.
Hmm, masz absolutną rację.
Tak.
To znaczy, że przekonanie Pawła, że można wstąpić do Królestwa Niebieskiego i otrzymać nagrody dzięki pracy, to tylko jego własne wyobrażenie, całkiem sprzeczne ze słowami Pana Jezusa. To, że Paweł tak twierdził, pokazuje, że cierpiał i służył Bogu tylko po to, by dobić z nim targu, a nie wypełniać wolę Bożą.
Tak.
Zaczekaj. Mam jedno pytanie.
A jakie?
Bracie Zhang, twierdzisz, że słowa Pawła nie reprezentują Pana. Zgadzam się. Ale nie zapominaj, że Paweł służył Panu i poświęcał się dla Niego, bo Pan Jezus mu nakazał. To nie było wypełnianie woli Bożej?
Paweł był apostołem wysłanym przez Pana Jezusa. Ale w jakich okolicznościach wezwano Pawła do służby? Pan Jezus wygłosił wiele kazań i wyraził wiele prawd, wstrząsając całym judaizmem. Paweł nie szukał prawdy i stawiał opór Panu Jezusowi, stając się jego głównym prześladowcą. W takich okolicznościach Pan Jezus wezwał Pawła. Dlaczego to zrobił? Jaki efekt chciał uzyskać? Wezwanie Pawła pokazało najwyższą moc Pana Jezusa. Pan sprawił, że jego wróg natychmiast się ku niemu zwrócił i upokorzył szatana. Ale w naturze Pawła nadal była nienawiść dla prawdy i opór wobec Boga. To fakt.
Hej, bracie Zhang, jak możesz tak mówić o Pawle?
Uspokój się, proszę. Pozwól bratu Zhang dokończyć. Proszę, mów dalej.
W listach Pawła możemy zobaczyć, że nigdy nie wspomniał, że kocha Pana Jezusa, nie nauczał ani nie przekazywał Jego słów, nie opisywał swoich doświadczeń i praktykowania słów Pana. Choć mówił o łasce odkupienia przez ukrzyżowanie, nie wspomniał, jak Pan Jezus kochał i zbawiał ludzi. Powiedzcie, jak ktoś taki mógłby wypełniać wolę Bożą?
No tak. Gdy się nad tym zastanowić, to listy Pawła ani razu nie cytują słów Pana Jezusa, prawda? Bracie Zhang, usiądź i porozmawiajmy.
No pewnie.
Naprawdę.
Bracie Li, rozumiem, jak się teraz czujesz. Dawniej podziwialiśmy Pawła i naśladowaliśmy go, ale jeśli dokładnie przestudiujemy jego listy, zauważymy, że mówił w nich tylko o swojej pracy, służbie i cierpieniu. Chciał pokazać, że był tak dobry jak inni apostołowie. Wysławiał siebie, by inni go podziwiali i czcili.
A kiedy skończył swą pracę, chwalił się: odtąd odłożona jest dla mnie korona sprawiedliwości. To nam mówi, co Paweł naprawdę sobie myślał. Pracował i służył Panu nie z miłości do Niego, ale dla korony sprawiedliwości. Czy nie oszukiwał i nie wykorzystywał Boga? Jego osobista motywacja i cele skryły się w pracy i służbie. Jak możemy powiedzieć, że wypełniał wolę Bożą?
Bracie Zhang, to co mówisz, to same fakty. Paweł nie dawał świadectwa Pana, a siebie samego. To sprzeciwianie się Panu.
Tak.
Pracował i służył, by w zamian otrzymać koronę sprawiedliwości. Czy to nie oznacza, że targował się z Panem?
Owszem.
No tak, wreszcie zrozumiałam. Paweł wcale nie wypełniał woli Bożej.
Ale jeśli Paweł nie wypełniał woli Bożej, to dlaczego jego historia znalazła się w Biblii? Jeśli coś jest zapisane w Biblii, to czy nie po to, byśmy mogli to naśladować? Czy mylę się, rozumiejąc to w ten sposób?
Aha. Historię Pawła zapisano w Biblii, co nie znaczy, że Bóg chce, byśmy go naśladowali. Kto opracował i zredagował Biblię? Przywódcy Kościoła z tamtych czasów. Pan Jezus nie brał w tym udziału i nie było to objawienie Ducha Świętego. Choć Biblię opracowano zgodnie z wolą Bożą, to jednak dokonał tego człowiek. Musiał przemycić do niej ludzkie intencje. Bracie Li, czy nie mówię prawdy?
Myślę, że to, co mówisz, jest prawdą. Może wierzący w Pana nie powinni naśladować Pawła. To byłby poważny błąd.
Tak.
Paweł najwyraźniej naprawdę nie wypełniał woli Bożej.
Masz świętą rację. Po wielu latach pracy Paweł mógł powiedzieć: odtąd odłożona jest dla mnie korona sprawiedliwości. Co to oznacza? Czy nie mówił w ten sposób? Panie, spełniłem Twoje posłannictwo, więc musisz dać mi koronę. A jeśli mi jej nie dasz, nie jesteś sprawiedliwym Panem. Te słowa Pawła całkowicie i wyraźnie ujawniają istotę wszystkiego, co robił. Odkrywają oporną Bogu naturę Pawła. Czy Paweł sprzeciwiłby się Panu Jezusowi, wiedząc, że w zamian nie czeka korona? Byłby wściekły i wykłócałby się z Bogiem. Starałby się udowodnić, że Bóg nie ma racji. Ludzie, którzy nie są posłuszni Panu, łatwo mogą stawiać mu opór.
Nie miałem pojęcia. Naprawdę nie wiedziałem. Życie Pawła pełne pracy i służby miało na celu uzyskanie nagród i korony.
Takie są niezbite dowody.
Tak.
Paweł sądził, że dzięki ciężkiej pracy zasłuży na koronę sprawiedliwości, ale to były tylko pobożne życzenia.
Właśnie, masz rację.
Bogu dzięki. Teraz widzę wyraźnie, że ludzie, którzy wierzą w Boga, powinni postępować zgodnie ze słowem Pana i poszukiwać woli Bożej. Jeśli będą ślepo podążać za słowami Pawła, postąpią sprzecznie ze słowami Pana i będą kroczyć złą ścieżką.
Tak.
Taka wiara w Boga może tylko utrudnić nam spełnienie Jego wymagań. W ten sposób na pewno nie wypełnimy woli Bożej, a Bóg nie uniesie nas do Królestwa Niebieskiego.
Jest tak, jak mówisz. Hej, przeczytajmy kilka fragmentów Słowa Bożego.
Mm, dobrze.
Chętnie.
Siostro Song, czy możesz podać mi torbę?
O, jasne.
Dziękuję.
Proszę. Mingdao, posłuchajmy tego uważnie.
Mhm.
Bóg mówi. Z pozoru zdawało się, że ludzie dokładają wszelkich starań w dziele czynionym dla Boga, lecz w rzeczywistości kalkulowali w głębi swych serc następny krok, jaki powinni zrobić, by zdobyć błogosławieństwa lub panować jako królowie. Choć ludzkie serce czerpało radość z Boga, to jednocześnie knuło przeciw Bogu. Ludzkość w takim stanie spotyka się z najgłębszą odrazą i niechęcią Boga. Usposobienie Boże nie toleruje istoty ludzkiej, która go oszukuje. Musisz wiedzieć, jakiego rodzaju ludzi pragnę. Nieczyści nie wejdą do królestwa. Nieczystym nie wolno kalać ziemi świętej. Nawet jeśli wykonałeś dużo pracy i pracowałeś przez wiele lat, to jeśli nadal jesteś żałośnie plugawy, według niebiańskiego prawa nie możesz wejść do mojego królestwa. Od założenia świata do dziś nie dawałem łatwego dostępu do mojego królestwa tym, którzy zabiegają o moje względy. Jest to niebiańska zasada i nikt nie może jej złamać.
Tak, te słowa brzmią autorytatywnie. Czuję się, jakby Pan osobiście mnie zrugał.
Tak.
Amen.
Wcześniej mawialiśmy, że Bóg jest święty, a bez świętości nikt nie zobaczy Pana. Dziś czuję, że te słowa są bardzo prawdziwe.
Owszem.
Bo tak jest. Dążąc do Królestwa Niebieskiego, zamiast przestrzegać słów Pana, naśladowałem Pawła. Służyłem Panu tylko dla Jego królestwa i korony sprawiedliwości.
Tak.
Bez skrupułów chciałem wytargować u Pana łaskę i Jego błogosławieństwa.
Gdy człowiek bardzo pragnie błogosławieństw, łatwo sprowadzić go na manowce.
To prawda.
Paweł spisał wszystko, co robił w swoich listach. I ja też spisałem swoje zasługi. Ta lista zalet miała być przepustką do Królestwa Niebieskiego. Sądziłem, że wtedy Pan Jezus wpuści mnie do siebie. Ale teraz zrozumiałem, że miałem wysokie mniemanie o sobie. To dowód mojej samolubnej chęci targowania się z Bogiem. To wielki powód do wstydu. Byłem tak zepsuty i tak sprzeciwiałem się Bogu. Nie jestem godzien Jego królestwa.
Bogu niech będą dzięki. Cudownie.
Jak to cudownie! W świetle wymagań Pana nie wstąpimy do Jego królestwa. A ty mówisz, że to cudownie?
Nie to miałem na myśli. Chodzi mi o to, że brat Li pojął, że nie można brać przykładu z Pawła, bo to odstępstwo od wiary. I właśnie to jest takie cudowne. To dzięki przewodnictwu Boga zyskaliśmy szansę, by okazać skruchę przed Panem. Bóg nie potępia ludzkiej pracy i służby, ale nienawidzi, gdy ludzie wykonują je z zamiarem targowania się, nie znosi szatańskiego usposobienia ludzi. Bóg dokonuje dzieła, by zbawić ludzkość, oczyścić nasze szatańskie usposobienie, by pomóc nam zdobyć prawdę i wyrwać się z więzów grzechu, byśmy byli posłuszni Bogu. Tylko wówczas możemy wypełniać wolę Bożą i Boże posłannictwo. Królestwo Niebieskie jest właśnie dla takich ludzi.
Bogu niech będą dzięki.
Ach, Bogu dzięki. Hej, bracie Zhang, mam jeszcze jedno pytanie.
Słucham.
Masz jeszcze jakieś pytania?
Tak, daj mi powiedzieć. Teraz niemal każdy w religijnym świecie mówi, że należy iść za przykładem Pawła i postrzega jego słowa jako Słowo Boże. Prawie nikt nie wie tego, że Paweł szedł niewłaściwą ścieżką, ani jak wypełniać wolę Bożą. Zastanawia mnie, jak zdołałeś to zrozumieć? He? Kto wyjawił ci prawdę o tych tajemnicach? Tak naprawdę pytam cię o to, skąd się wzięło to, co czytałeś?
Ach tak, więc o to chciałeś zapytać.
A ty wiesz?
Już dawno chciałam cię spytać, bracie Zhang, odpowiedz nam.
No powiedz.
Pewnie.
Myślałem, że już wiesz.
A niby skąd miałabym wiedzieć?
Proszę, spójrzcie.
Słowo ukazuje się w ciele.
Słowo ukazuje się w ciele.
Słowa, które wam dziś czytałem, pochodzą z tej księgi. To one pozwoliły mi zrozumieć, a dziś podzielić się tym z wami.
Naprawdę?
Naprawdę?
Bracie Li, siostro Song, Pan Jezus, na którego czekaliśmy tak długo, powrócił.
Przybył jako wcielony Bóg Wszechmogący,
Bóg Wszechmogący?
Bóg Wszechmogący?
by wyrazić prawdę i dokonuje dzieła osądzania, począwszy od domu Bożego.
To Pan naprawdę powrócił?
Tak.
Wyraża prawdę i dokonuje dzieła osądzania?
Zgadza się. Księga Słowo ukazuje się w ciele jest głosem samego Boga, Chrystusa dni ostatecznych, Boga Wszechmogącego. Jest tym, co Duch mówi do kościołów, jak przepowiedziano w Księdze Objawienia.
To słowa wypowiedziane przez Ducha Świętego do kościołów?
Tak.
Muszę to zobaczyć.
Dobrze, chodź.
Czy grzesznik taki jak ty, który właśnie został odkupiony, a nie został odmieniony i udoskonalony przez Boga, może być człowiekiem według Bożego serca? W twoim przypadku, ponieważ masz starą osobowość, to prawda, że zostałeś zbawiony przez Jezusa i nie jesteś już grzesznikiem z uwagi na zbawienie przez Boga. Ale to nie dowodzi, że nie jesteś grzeszny i że nie jesteś nieczysty. Jak możesz być święty, jeśli nie zostałeś odmieniony? Wewnątrz jesteś nękany nieczystością, samolubny i złośliwy, ale nadal chcesz zstąpić z Jezusem. Możesz o tym tylko pomarzyć. Pominąłeś pewien krok w wierze w Boga. Zostałeś tylko odkupiony, ale nie zostałeś odmieniony. Byś mógł być człowiekiem według Bożego serca, Bóg musi dokonać dzieła przemiany i obmycia ciebie. Jeśli jesteś tylko odkupiony, nie będziesz w stanie osiągnąć świętości. Dlatego nie będziesz się kwalifikować do udziału w błogosławieństwach Bożych, ponieważ pominąłeś ten krok w Bożym dziele zarządzania człowiekiem, który jest kluczowym krokiem do zmiany i udoskonalenia. Dlatego ty, jako grzesznik, który właśnie został odkupiony, nie możesz bezpośrednio odziedziczyć dziedzictwa Bożego.
Amen.
Tak.
Wszystko, co mówi Bóg Wszechmogący, jest prawdą. To bardzo przydatne. Polegałem na własnych pojęciach i wyobrażeniach. Myślałem, że odpuszczono mi grzechy, bo uwierzyłem w Pana. A skoro nauczałem i służyłem Panu, musiałem jedynie czekać na Jego powrót, by wstąpić do Jego królestwa. Cóż to za absurdalny pomysł. To było takie nierealne.
Właśnie. Gdyby Bóg nie wyraził tych prawd, w ogóle byśmy tego nie rozumieli. W dniach ostatecznych, bazując na dziele Pana Jezusa, Bóg Wszechmogący wyraził całą prawdę, która może oczyścić i zbawić ludzkość, pozwalając nam zmienić szatańskie usposobienie, uciec od grzechu, oczyścić się i uzyskać zbawienie. Przyjmując dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, doświadczymy osądzenia i skarcenia słowami Bożymi i trafimy do Jego królestwa.
Tak.
To wspaniale.
Bogu niech będą dzięki.
Mingdao, Bóg Wszechmogący wyraził tak wiele prawd, by wskazać nam właściwą drogę. Teraz mamy szansę trafić do Królestwa Niebieskiego.
Tak.
Musimy zbadać i zaakceptować dzieło Boga Wszechmogącego w dniach
Tak.
Tak.
ostatecznych.
To ukazanie się i dzieło Pana. Musimy je zaakceptować.
Właśnie.
Zbierzmy wszystkich, żebyśmy razem mogli posłuchać słów Boga Wszechmogącego.
Pewnie.
Tak.
Żeby wszyscy usłyszeli głos Boga. Owieczki Boga znają Jego głos. A gdy wszyscy usłyszymy głos Boga, od razu przyjmiemy Boga
Właśnie.
Właśnie.
Wszechmogącego i spotkamy się z Panem na weselnej uczcie.
Na weselnej uczcie. Amen.
Amen.
Amen.